No, już, już, dobra. Nazywam się Kononowicz Krzysztof. Urodziłem się pod Jeszewem. Znaczy się w Kętrzynie. I, no, tak poza tym to bardzo dobrze się czuję, bo jestem prawowitym obywatelem Rzeczypospolitej. I właśnie dzisiaj chciałem do was powiedzieć, że kandyduję do stanowiska prezydenta Rzeczpospolitej Niemieckiej. Przepraszam, Rzeczypospolitej Polskiej, gdyż w swoim życiu już do wielu stanowisk kandydowałem, a było ich około trzystu. Ostatnio kandydowałem do stanowiska prezydenta Białegostoku, a teraz chcę kandydować do stanowiska Rzeczpospolitej całej Polskiej. I mam nadzieję, że mi się to uda. Że mi się to uda. I tak, myślę, że warto by było przedstawić parę informacji o mnie. Życie. Się urodziłem się w Kętrzynie dwudziestego pierwszego stycznia roku nieważnego, myślę. Jestem bardzo dobrym obywatelem. Mam drewnianą chatkę i drewniany traktor. Moja rodzina też jest drewniana. Mój tatuś niestety już nie żyje. Spłonął w ogniu wojny i się bardzo zasłużył się w historii Rzeczypospolitej całej Polskiej. Mój piesek jest drewniany i się nazywa Drzazga. Mój kotek też jest drewniany, ale się nie nazywa się jakoś, bo się nie chciało mi się jego nazywać, bo mam rzeczy ważniejsze na głowie. Apeluję do całego społeczeństwa Rzeczypospolitej całej Polskiej. Chcę kandydować na stanowisko prezydenta Polski. Na prezydenta Polski chcę kandydować, podkreślam, chcę kandydować do stanowiska prezydenta Polski. I jestem na to bardzo zasłużny, bo sobie zasłużyłem sobie. Mam wiele postulatów i zamierzeń, które zamierzam spełnić. Nie obchodzi mnie, że kadencja naszego obecnego prezydenta Andrzeja Leppera kończy się dopiero za rok. Ja chcę być prezydentem teraz. Podkreślam, chcę być teraz prezydentem, bo zależy mi na dobrobycie całego polskiego Rzeczypospolitego społeczeństwa. Na pierwszy ogień pójdą wszyscy pijacy i złodzieje i młodzież pijacka. Bo młodzież nie ma pracy Nie i się po pracy spotyka się i pije. I są pijani, tak. A ja chcę dla nich dobrze i mogę im tak zrobić, żeby było im dobrze, bo chcę dobrze. Nie może być tak, że młodzież zapija się do upadłego, albo pali narkotyki, albo bierze papierosy. Bo oni są młodzi, są młodzi i nie mogą pić i palić i w ogóle nic nie mogą. Nie mogą nic robić, bo są młodzi. Ja im wszystko zlikwiduję, żeby mogli być w pracy i chodzić do pracy. I żeby byli porządnymi, przykładnymi dziećmi. I w ogóle zlikwiduję narkotyki, i papierosy, i piwo, i wódkę dla dorosłych, bo też nie dają przykładu i biorą. A ja się nie dziwię się, bo oni nie mają pracy. Jak są bezrobotni, to piją. I dają przykład młodzieży, żeby też piła. A policja nie reaguje. Wyprowadzę z ulic wszystkich policjantów, bo od tego oni są. Od tego są oni. Od tego są, żeby pilnować porządku, żeby nikt nie pił. To są wszystkie moje postulaty. Ja je wszystkie zrobię. Ja wszystko, co obiecuję, to spełniam. Nie tak, że L P R albo Samoobrona, albo P O, albo Platforma Obywatelska obiecuje, a nic nie robi. A ja jestem przykładnym człowiekiem i będę autorytetem wielu ludzi. Muszę tylko wygrać te wybory. Dziękuję bardzo.